Miło mi poinformować, że pan profesor Kazimierz Orzechowski z Wydziału Prawa, Administracji i Ekonomii naszej uczelni został wyróżniony Nagrodą Prezesa Rady Ministrów za wybitne osiągnięcia naukowe. Nagroda wręczona zostanie w Kancelarii Premiera Rzeczpospolitej. Za wybitne osiągnięcia naukowe pracownicy naukowi naszej uczelni wyróżnieni, wyróżnieni zostali także przez ministra nauki i szkolnictwa wyższego. W tym roku przyznano dziesięć nagród indywidualnych oraz jedną nagrodę zespołową. Minister wyróżnił również naszych pracowników naukowych we wnioskach innych uczelni: Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego oraz Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Proszę panią prorektor, profesor Teresę Łoś-Nowak o przedstawienie osiągnięć naukowych wyróżnionych pracowników i wręczenie nagród.
Dziękuję bardzo. Magnificencjo, Wysoki Senacie, zaproszeni goście, a przede wszystkim nagrodzeni. Jest mi, przypadł mi szczególny honor a wymienić listę nagrodzonych nagrodami indywidualnymi ministra edukacji, ministra nauki i szkolnictwa wyższego następujących pracowników naszego uniwersytetu. I tak, indywidualne nagrody naukowe otrzymują za książki pan, pani, pan profesor doktor habilitowany Krystian Matwiejowski za całokształt pracy naukowej, pan profesor doktor habilitowany Paweł Banaś za książkę pod tytułem Orbis Pictus – Świat dawnej karty pocztowej. Pan profesor doktor, doktor habilitowany Zbigniew Kurcz za książkę pod tytułem Mniejszość polska na Wileńszczyźnie – studium socjologiczne oraz pan profesor doktor habilitowany Tadeusz Klimowicz za książkę Pożar serca – szesnaście smutnych esejów o miłości, pisarzach rosyjskich i ich muzach. Proszę wymienionych o podejście do podium.
Jest mi miło także poinformować, iż nagrodę zespołową za współautorstwo cyklu prac dotyczących syntezy i właściwości optycznych jonów pierwiastków F-elektronowych w halogenowych matrycach krystalicznych otrzymuje zespół w składzie: pan profesor doktor habilitowany Janusz Drożdżyński, doktor habilitowany Mirosław Karbowiak oraz magister Agnieszka Mech. Proszone, proszę członków wymienionego zespołu o podejście do podium. Pozwolę sobie, bardzo proszę, pozwolę sobie także wymienić osoby, zespół nagrodzonych osób z inicjatywy Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Nagrodę za współautorstwo podręcznika Choroby drobiu otrzymuje zespół w składzie profesor doktor habilitowany Elżbieta Lone oraz profesor doktor habilitowana Anna Okulewicz. Jest nam także miło poinformować, że z inicjatywy Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego nagrodę za współautorstwo naukowej syntezy pod tytułem Literatura Grecji Nowożytnej, tom pierwszy i drugi, otrzymuje zespół w składzie profesor doktor habilitowana Janina Gajda-Krynicka, profesor doktor habilitowana Janina Ławińska-Tyszkowska, profesor doktor habilitowana Alicja Szastyńska-Siemion oraz doktor Małgorzata Wróbel. Członków wymienionych zespołów w zespołach proszę o podejście do podium. Dziękuję, Magnificencjo.
Już się nie będę spieszył. Senat Uniwersytetu Wrocławskiego w uznaniu szczególnych zasług na rzecz naszej uczelni wyróżnił złotym medalem Uniwersytetu Wrocławskiego następujące osoby: profesora Lotara Knopa, profesora Władysława Narkiewicza, profesora Antoniego Polanowskiego, świętej pamięci profesora Petera Tettingera, w imieniu którego medal odbierze syn doktor Peter Tettinger, oraz profesora Józefa Juliana Ziółkowskiego. Proszę panią prorektor profesor Urszulę Kalinę Prasznic o przedstawienie uzasadnienia wniosków i wręczenie medali.
Jego Magnificencje, Wysoki Senacie, Szanowni Goście. Profesor Lothar Knopp, dyrektor Centrum Nauk Prawnych i Administracyjnych na Brandenburskim Uniwersytecie Technicznym w Cottbus, adwokat, wybitny specjalista w dziedzinie prawa konstytucyjnego, administracyjnego, gospodarczego i ochrony środowiska. Od lat współpracuje z Instytutem Nauk Administracyjnych Uniwersytetu Wrocławskiego i organizuje pomoc służącą rozwojowi kadry naukowej wrocławskiego środowiska prawniczego. Profesor Władysław Narkiewicz z Instytutu Matematycznego Uniwersytetu Wrocławskiego, wybitny i znany w świecie specjalista w zakresie teorii liczb. Interesuje się również algebrą i historią matematyki. Z Uniwersytetem Wrocławskim związany jest od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. W tym czasie pełnił na uczelni liczne funkcje organizacyjne, które umiał połączyć z wielką aktywnością naukową i działalnością dydaktyczną. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku jest kierownikiem Zakładu Algebry i Teorii Liczb. Był wicedyrektorem i dyrektorem Instytutu Matematycznego, dziekanem Wydziału Matematyki, Fizyki i Chemii oraz nowo założonego Wydziału Matematyki i Informatyki. Był także prorektorem do spraw naukowych. Funkcje te wskazują na olbrzymią rolę, jaką pan profesor odegrał w rozwoju całego uniwersytetu i na autorytet, jakim cieszy się w naszym środowisku akademickim. Profesor Antoni Polanowski, biolog z Wydziału Biochemii Uniwersytetu Wrocławskiego, specjalista w dziedzinie biochemii i biotechnologii. Wyniki jego badań naukowych pozwoliły między innymi na rozpoznanie molekularnych przyczyn parodontozy, opracowanie testów diagnostycznych i sposobów jej leczenia. W ramach objętych klauzulą tajności badań opracował nowe metody wyodrębnienia substancji, które mogą być wykorzystane w leczeniu zespołu Alzheimera. Wniósł bardzo duży wkład w zapoczątkowanie i rozwój biotechnologii w środowisku wrocławskim oraz stworzył klimat dla rozwoju tej dziedziny w całej Polsce. Był jednym z inicjatorów i organizatorów biotechnologii na naszej uczelni. W uznaniu zasług naukowych, dydaktycznych i organizacyjnych profesor otrzymał tytuł doktora honoris causa Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Świętej pamięci profesor Peter Tettinger z Wydziału Prawa Uniwersytetu w Kolonii. Od wielu lat współpracował z Wydziałem Prawa, Administracji i Ekonomii Uniwersytetu Wrocławskiego. Pierwsze kontakty sięgają lat siedemdziesiątych. Profesor był jednym z inicjatorów zawarcia umowy o współdziałaniu, współpracy i wymianie kadry naukowej pomiędzy naszym Wydziałem Prawa a Wydziałem Prawa Uniwersytetu w Kolonii. Profesor poprzez wspólne konferencje, pomoc stypendialną i publikacje promował naukę polską w Niemczech i w Europie Zachodniej. Zmarł nagle we wrześniu dwa tysiące piątego roku.
Profesor Józef Julian Ziółkowski, chemik z Wydziału Chemii Uniwersytetu Wrocławskiego. Znany w Polsce i w świecie specjalista z zakresu chemii nieorganicznej, koordynacyjnej i metaloorganicznej, a przede wszystkim zapoczątkowanej przez pana profesora w Polsce katalizy homogenicznej z udziałem związków kompleksowych i metaloorganicznych jako katalizatorów. Profesor Ziółkowski to nie tylko znany i ceniony naukowiec, ale także osoba bardzo zaangażowana w rozwój Uniwersytetu Wrocławskiego. Dwukrotnie sprawował funkcję prorektora naszej uczelni. Przez lata kierował Instytutem Chemii, a gdy powstał samodzielny Wydział Chemii, został jego pierwszym dziekanem. Z jego inicjatywy powstała Fundacja dla Uniwersytetu Wrocławskiego, której do dnia dzisiejszego jest prezesem. Warte podkreślenia są zasługi profesora w rozwoju uniwersyteckiego sportu. Dwie uczelnie, Uniwersytet Państwowy w Sankt Petersburgu i Uniwersytet Jagielloński, nadały mu tytuł doktora honoris causa. Bardzo proszę osoby wymienione przed chwilą o podejście do podium.
Mam zaszczyt poinformować, że w uznaniu zasług dla rozwoju Uniwersytetu Wrocławskiego przyznałem medale pamiątkowe Uniwersytetu Wrocławskiego niżej wymienionym osobom.
Panu profesorowi Janowi Jędrośce, panu profesorowi Janowi Kolasie, panu profesorowi Alfredowi Koniecznemu, profes- panu profesorowi Zdzisławowi Latajce, rektorowi naszej uczelni w kadencji dwa tysiące dwa dwa tysiące pięć, który wielokrotnie wręczał medale pamiątkowe, ale sam nigdy tego medalu nie otrzymał. Profesorowi Karolowi Wolfke, pani magister Marii Janyszek-Pacuszko, długoletniemu kierownikowi działu aparatury naukowej oraz magister Janinie Krzykawiak-Wolańskiej, długoletniemu kierownikowi działu kadr. Proszę wymienione osoby o podejście do podium.